Cześć! Jesteśmy dzisiaj w Centralnym Ośrodku Szkoleniowym Survivaltech w Częstochowie i razem z Pawłem Supernatem oraz Michałem Wróblewskim spędzimy ekscytujące 2 dni na szkoleniu z realnych technik przetrwania. Oglądajcie!
Survival to jest sytuacja, do której się nie da przygotować. Można oczywiście uczyć się, szkolić i w danej działalności outdoorowej, bo czy ktoś jeździ na rowerze, ktoś chodzi po górach, czy jakichś innych rzeczach, zdobywać jak największą ilość doświadczeń, żeby przewidywać i być bardziej przygotowany na to, co się może zdarzyć w tej działalności outdoorowej. Co powinniśmy zrobić w sytuacji awaryjnej? Tak naprawdę 99,9 tych wszystkich sytuacji awaryjnych to są proste rzeczy na chłopski rozum do wzięcia, tylko ludzie w sytuacjach awaryjnych robią błędy, bo są zdenerwowani, są zafrapowani tym strasznie, są zestresowani i nie wiedzą, co robić i robią być może jakiś błąd, nie?
Chciałam się pochwalić moją konstrukcją inżynierską. Proszę bardzo. Kamień włożony elegancko z patyczkiem i tutaj rzucimy z następnym.
Z takich najważniejszych rzeczy, z takich najważniejszych przedmiotów w tym naszym survivalu leśnym jest narzędzie tnące, czyli nóż, nie? Najlepszy nóż survivalowy to jest taki, który masz ze sobą. Nie ma znaczenia, jaki on jest, bo są dwie drogi wyboru tego narzędzia survivalowego. Zgubiłeś się w lesie, jesteś teraz, masz w kieszeni Allegro 30 zł, oszalałem, mam i tyle. Mam takie narzędzie, zresztą wspomina o tym ten gościu, który musiał sobie sam rękę amputować tutaj, że bardzo fajny szwajcarski scyzoryk zostawił przy kluczach, których nie zabrał akurat. I na pewno wygodniej by mu się obcinało rękę szwajcarskim scyzorykiem niż innym rzeczą, nie? Ale miał tylko takie narzędzie, dobrze, że je miał. Więc jak ktoś do was przyjdzie i powie pewnego dnia, że o, nie masz noża za 1000 zł, to nie nadaje się do survivalu, to jest kłamstwo absolutne, nie? W latach ubiegłego wieku, w latach 60. w Szwecji opracowano urządzenie, przedmiot, który nazywa się krzesiwo. Jest to pręt, żelazo, cer i magnes połączone razem. Podczas fizycznego ścierania wytwarza iskry. Kłopot jest taki, że nie wytwarza płomienia. Muszę te iskry w coś złapać, żeby dopiero ten płomień stworzyć. Waszym zadaniem jest z odległości około 5-7 cm, nie dotykając sznurka, wytworzyć taką ilość iskier, żeby ten sznurek zapalić, nie? Uwaga, zobaczcie, poczekajcie, poczekajcie, ja powiem kiedy, nie? 5-7 cm. Dziewczyny, teraz się dowiecie, to jest 5 cm.
A nie 14.
Tak, nie? 5-7 cm, nie dotykając sznurka, musicie wytworzyć taki snop iskier, żeby ten sznurek zapalić. Proszę bardzo, teraz wy, nie? 5-7 cm.
O, proszę bardzo, wasza sprawa.
Troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej.
No dobrze, zobaczmy teraz chusteczką, jak
Weź tak, żeby ci się ze dwa razy nie udało.
Proszę nie wywierać na mnie presji.
Cieplej się zrobiło od razu.
Voila.
Miło posiedzieć przy ogniu.
Nie?
Pykło.
Ważne jest to, żeby był jak najjaśniejszy kolor, bo jeżeli kora już jest taka brązowa, zdrewniała, ona nie ma tych olejków eterycznych w sobie, a to zdecydowanie łatwiej będzie nam rozpalić i łatwiej też będzie transportować, bo to już nam się nie skruszy. Więc teraz każdy zbiera sobie jedną garść tych dużych kawałków i drugą tych drobniutkich.
No dobra. Mam zebrać garść brzozy. Trochę mi jej szkoda tak obrywać, no ale jak mus to mus. Nieprzyjemnie się obdziera drzewo ze skóry. <laughs> Ale mam nadzieję, że się będzie dobrze palić. No dobra. Jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani. Mam nadzieję, że ognisko uda nam się rozpalić. Proszę bardzo, trochę zebrałam. Czuję się, jakbym coś zbierała. Jakieś plony. Starałam się zbierać suche elementy, ale widzę, że trochę zieleni się gdzieś tam wkradło.
Troszeczkę jest, ale no tutaj troszeczkę, tak. Bez piły jak wyciąć kawałek drewna, ktoś wie w ogóle? Technika nazywa się batonowaniem. Od batonu, czyli od pałki, którą potrzebujemy, żeby uderzać w nóż. Stąd noże o konstrukcji full tang, o których Paweł mówił na początku, bo one wytrzymają dużo więcej niż nóż, który ma zatopiony tylko do połowy w rękojeści głownie.
<laughs> Zależy kolor. Struga. Praca u podstaw.
To robi się trzecie. Służy do położenia tej pierwszej rozpałki.
Potem czyli tak.
Tak, dokładnie tak, no.
Tyk, potem tyk, potem tyk i potem tyk.
Dokładnie.
Dobrze.
A mamy kolejne, super.
No to jedziemy. Presja jest duża.
A doświadczenie jest
Za trzecim razem, tak? Za trzecim razem gamoń, czy za którym?
Za trzecim.
Za trzecim. Robimy tutaj, żeby był dopływ tlenu. O.
Pieczcie sobie to ognisko, przysypcie tutaj, żeby tam się to gdzieś nie rozjerało, prawda?
No i dobra, udało się.
Łatwiej racjonować jest pot niż wodę. I tak samo z kaloriami. Łatwiej racjonować jest kalorie, które mamy w organizmie, niż je zdobywać. W naszym tym polskim tutaj lesie nie rośnie nic, co odda wam ilość kalorii, którą poświęcicie na zdobycie tego elementu. Przykładowo, jedna borówka ma jedną kalorię. Schylenie się po tą borówkę to jest jedna kaloria. Więc tak naprawdę macie wynik po prostu zerowy, nic się nie zdarzyło, nie?
Teraz słuchajcie, dostaliśmy jedzenie.
Salata żywnościowa ma 2,5 tysiąca kalorii, nie?
Dostaliśmy jedzenie, ja dostałam coś takiego.
Teraz na początku tak patrzycie i mówicie, ja pierdykam.
Ale zobaczmy, co inni dostali. Tutaj mają panowie. Panowie, co mają ciekawego? Jakie to jest danie? Wegetariańskie czy nie? Co dostaliście?
Tak jest skonstruowana, że będzie dobrze.
Ja mam kurczaczka.
Kurczaczek, czekaj. A, to coś podobnego. A nie, też inne. Też inny rodzaj. Spoko, ósemka.
No jakieś. Takie chyba
Mariana sauce.
To jest coś do picia.
Zaraz, zaraz, zaraz wypakuję, zobaczymy. Co tu ciekawego macie? Co masz ciekawego? Pokaż.
Krówkę. Siódemeczkę.
Siódemeczka, czyli to samo co ja. Spoko, zaraz otworzymy, zobaczymy, co tam jest w środku. Smakuje? Smaczne?
Dobre.
Dobre. No dobra, zobaczmy, czy to prawda. Czy kłamią, czy nie kłamią. I tak, co my tu ciekawego mamy? I tak sobie mniej więcej przejrzałam. Tu mamy danie główne. Danie główne zachowujemy na jutro. Ziemniaczki i mięso, i wołowina. To jest jedna rzecz. Dalej, tutaj mamy, podejrzewam, że jakiś sól, cukier, nie wiem, co to tam w środku jest, jakieś pastylki, nie wiem, co to, czy guma do żucia, czy jakiś cukier, czy coś w tym stylu. Tak to wygląda. Okej, dalej. Żurawina. Żurawina suszona. Jabłka.
Dobrze, jesteśmy przy obiecanej kolacji. Dlaczego w ogóle zaproponowaliśmy wam rybę, a nie coś innego? Jest to najprostsze, co możemy pozyskać i tak naprawdę jedyne zwierzę, które jesteśmy w stanie złapać bez jakiejś większej umiejętności.
Dobra, czyli to trzeba wydłubać? Ponoć smakuje jak co?
Kisiel.
Jak kisiel, jak zepsuty kisiel.
Co tam się dzieje? Co będzie?
Ja jeszcze w życiu oka nie wydłubałam nikomu.
Co będzie?
Ale mam paznokcie jakby do tego stworzone. Nie, to się nie dzieje naprawdę.
Pokaż.
Bimber na przykład.
Nie ma takiego pasożyta, nie
Ale tak oczkiem, żeby popatrzyło jeszcze.
Tak.
Na ciebie, na kamerę.
Teraz się żyje. Tak będę tutaj spała. Całkiem elegancko przygotowana. Rybka wisi, zaraz ją przygotujemy i będziemy. Wrzucamy.
Jak spędzicie noc w lesie, pod naszą opieką, pod naszą kontrolą, i będzie tam las i różne dziwne rzeczy, nie? I tą noc przetrwacie, to następnym razem, gdybyście się zgubili gdzieś w lesie, to byście, a no kurczę, to spędziłem już noc w lesie sam bez niczego tak naprawdę, to nie ma żadnego kłopotu, nie?
Za zadanie znaleźć karteczkę. Za pomocą, wyznaczając azymut, mam znaleźć, moim zadaniem jest znaleźć karteczkę. Mam się kierować gdzieś tutaj. I ona będzie na drzewie najprawdopodobniej.
To musisz tam.
Jest! Mamy kod 69. <laughs>
Za azymut 169, tak? Pięknie. Teraz Iza pójdziesz na azymut 46.
Jemy ziemniaczki. Spróbujemy najpierw na zimno. Jak będą niedobre, tak wyglądają ziemniaczki.
Iza, ty tam zerknij, gdzie jest najbliższy mak.
<laughs> Nie wiadomo. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, powiem szczerze.
Może tam sól sobie znajdziesz w tym podręcznym zestawie jedzeniowym.
Mam, ale to mi nie pomoże.
A, ja rozumiem.
<laughs> To jest słone. To smakuje jak... Ja po prostu jeszcze ewidentnie nie jestem wystarczająco głodna. Ja jeszcze na to jedzenie nie zasłużyłam.
Czego będziesz szukać?
Będę szukała patyka, za pomocą którego będę mogła przenieść gorące kamienie, które natomiast posłużą mi do ugotowania wody. Chwytak numer 1. Moim zadaniem jest jak rozpalić ognisko w 15 minut, tak żeby to przypalić, bo że jestem zmęczona i dlatego tak nieskładnie mówię.
Czy to będzie cheatowanie, jak robię podstawkę, żeby
Znaczy, no jak zrobisz już dużo wyższą.
Tak,
No.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been giving.
Musicie pamiętać o tej bardzo ważnej rzeczy. Najważniejszy przedmiot, który w survivalu się sprawdza, waży 1,5 kg, znajduje się między uszami, wszyscy mają, nie każdy używa. Nie? Jest to głowa, jest to dokładnie mózg. Nie? I parę razy też się tutaj zagalopowaliście, to robimy tak, czy nie robimy tak. Trzeba po prostu zatrzymać się i pomyśleć, jak jakąś rzecz można zrobić inaczej, lepiej. Zupełnie inne rzeczy. Zapraszam, pani Izabela Kordulska. Jest dla niej certyfikat, proszę bardzo. Proszę bardzo, certyfikat, tak?
Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do survivalu. Słuchajcie, gorąco Wam polecam Survivaltech, www.survivaltech.pl.
PL, tak.
No i cóż, zapraszam Was do kolejnego odcinka po kolejną dawkę sportowych inspiracji.
A my na Was czekamy w lesie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Hej!
Take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to.